Właśnie jestem na promie i zaraz będę ruszać na wyspę Sakurajimę, a tym samym rozpoczynam mój ósmy dzień wyprawy rowerowej po Japonii.
Na tą wulkaniczną wyspę możecie się dostać z Kagoshimy i to już zaledwie dwadzieścia minut, a cała przeprawa promowa kosztuje około pięć złotych. No i tutaj fun fact, Sakurajima nie jest tak naprawdę już wyspą, ponieważ po ostatniej erupcji z tysiąc dziewięćset czternastego roku została na stałe przyłączona do lądu po drugiej stronie zatoki, co stanowi dla mnie idealną kontynuację trasy rowerowej przez Japonię. I tym samym również nie mogę uwierzyć, że przejechałam już ponad pięćset kilometrów przez wyspę Kyushu.
Cała wyspa Sakurajima to tak naprawdę jeden wielki wulkan i również jest to jeden z najbardziej aktywnych wulkanów w całej Japonii, a ostatnia chyba taka największa erupcja, po której pozostałości są tutaj wszędzie dookoła mnie, na tym właśnie polu lawowym, była w tysiąc dziewięćset czternastym roku.
Ostatnie spojrzenie na wulkan i ruszam dalej w drogę. Po drodze kupiłam jeszcze mandarynki, bo trzeba dbać o uzupełnianie witamin, a świeże owoce są ich najlepszym źródłem. Dalsza część trasy oczywiście nie pozwala mi zapomnieć o tym, że Japonia jest cała mocno górzysta, więc znowu podjazdy pod górkę, ale
Dotarłam już do prefektury Miyazaki. Słuchajcie, dorzuciłam sobie dziesięć kilometrów drogi, żeby tylko dotrzeć do tych wodospadów.
No i oto one są, pierwsze wodospady i wąwozy, z których właśnie słynie prefektura Miyazaki. I chyba z całego Kyushu pod względem przyrodniczym najbardziej jestem ciekawa właśnie tej prefektury. Wieczorem dojeżdżam już do miejscowości Miyakonojo, czyli właśnie takiego małego miasteczka pośrodku prefektury Miyazaki. I obczajcie, jaki budynek wypatrzyłam w tle.
Nie no, nie mogę, to jest za mocne. Ten budynek to jest fake kościół do robienia ślubów w stylu zachodnim. Zastanawiam się teraz, ile mi czasu zajmie otrząśnięcie się z tego widoku.